W tym tygodniu ćwiczymy nad rozwojem ważnej cechy motorycznej, jaką jest siła. Wykonują wszyscy ćwiczący dwa ćwiczenia siłowe po cz-, od czterech do sześciu ruchów, osiemdziesiąt pięć procent maksymalnego swojego obciążenia. Ta cecha jest bardzo ważna w całym ogólnym rozwoju przygotowania fizycznego. W następnym tygodniu już przechodzimy do następnej cechy motorycznej, jaką jest dynamika i moc, która jest priorytetem w treningu ogólnorozwojowym, przygotowawczym. Już przeszliśmy fazę treningu wytrzymałościowego, ogólnorozwojowego, teraz faza siły, następnie dynamiki. Mieliśmy już, mamy cały czas koordynację ruchową. Te wszystkie cechy wspólne, razem połączone, dają efekt bardzo dobrego przygotowania fizycznego. Jeżeli chodzi o zawodników, to bym tak nie wyróżnił każdego szczegółowo, ale wszyscy wykonują to na dziewięćdziesiąt procent. Naprawdę jestem bardzo zadowolony. Duże są postępy, duża, duża determinacja, samozaparcie. No, chłopcy wierzą w siebie, bo wiedzą, że to robią, co robią, to robią dla siebie. To będzie później procentowało w meczach rozpoczynającej się ligi, która zaczyna się piątego marca.